Hej, siemanko, z tej strony Franek. W dzisiejszym odcineczku zagramy sobie w Minecrafta. I jesteśmy na hardkorze, jak widzowie widzicie. I proszę was widzowie, subskrybujcie, łapkujcie mój kanał. I ogólnie widzowie, jestem szczęśliwy, bo nagrywam na komputerze. A tak to nagrywałem na telefonie. No ale teraz mam nowy komputer. Więc widzowie, zagram sobie na komputerze, że moim, a ten. I zagramy w Minecrafta normalnego hardcore bez modów. I mam hardcora widzowie i ten. I jak hardcora macie, to musicie uważać, bo jak zginiecie, to wasz świat idzie do kosza. Czyli już nie będziecie chyba mogli w niego grać, bynajmniej z tego co słyszałem. No, więc sobie na początek zbierzemy drewno na luzie. Okej, mamy drewno, przerobimy. Okej, widzowie, poeksplorujemy sobie trochę tą wyspę, żeby zobaczyć, czy coś tutaj jest ciekawego. Bo inaczej jak nie będzie nic ciekawego, to odpłyniemy łódką zapewne. Okej. I teraz pytanie, widzowie, czy będą tutaj jakieś zwierzęta? Mam nadzieję. O, mamy krówki, więc fajnie. Od razu zrobię sobie kilof i siekierkę. I łódeczkę sobie zrobimy. I będzie git. I teraz widzowie ubijemy sobie krówki.
Zbierzemy sobie drewno i niedługo wyruszymy w podróż. Co my tutaj mamy? O, owieczka, widzowie, owieczka na horyzoncie. I teraz, widzowie, sobie ubijemy tą owieczkę, wykopiemy sobie kamień i wyruszymy, chyba wyruszymy w podróż. Tak. O, węgiel, bardzo miło. O, i źle mi się postawił kabel, widzowie. Pech, okej. I o, dobrze się postawił. Dobrze, teraz sobie, widzowie, wykopiemy trochę węgla i trochę kamienia. I widzowie, przypominam, bo w sumie nie przypominałem, subskrybujcie kanał, łapkujcie filmy. I ogólnie, widzowie, piszcie też komentarze, co byście chcieli, żebym nagrał. No, bo mogę nagrać wam na przykład Robloxa, bo mam. Robimy sobie smoker. Okej. Okej, widzowie, teraz sobie zrobimy patyki. I zrobimy sobie kamienne itemki. Gdzieś tutaj słyszałem owce.
A teraz, widzowie, sprawdzimy, czy nie ma tutaj owcy, bo ją słyszałem. Uwaga, o, są melony. A jest owca na czarna. Okej. I widzowie, nagrywam ten odcineczek z Minecrafta na wersji, już patrzę, 1.20.6. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Okay. Mamy tutaj jakieś itemki. I teraz sobie popłyniemy w dal. Za długo sobie popłyniemy. O, teraz sobie popłyniemy. O, widzowie, widać ląd. Ląd na horyzoncie. Chyba to już nie będzie wyspa. Bynajmniej mam taką nadzieję. Jakieś ruiny. Kolejna wyspa. Chyba. Ok, wykopiemy sobie jeszcze odrobinkę kamienia. Ok, i teraz pójdziemy, widzowie, w Explore. Poszukać też owieczek na łóżeczko. Popłyniemy sobie. Kurczę, słońce zaraz zachodzi. Ok, widzowie, popłyniemy sobie. I chyba będzie trzeba zrobić sobie schronienie, jak nie będzie żadnych owiec. Uwaga. O, jakaś owieczka.
O, okej. Tutaj są białe. To dobrze. I teraz sobie zrobimy łóżeczko. Hop. I się prześpimy. Okej, jest nowy dzień, widzowie. I będę szukał dzisiaj wioski, żeby mieć gdzie się osiedlić. O, żółwik. O! Roślinka. Nawet dwie. Nie zbliżam się. Okej, widzowie, mamy sawannę, bardzo fajnie. Więc tutaj raczej nie będzie wioski. To zobaczymy na sawannie, czy będzie wiocha. Kurczaki, konie. Okej, widać świnki. Więcej świnek, jeszcze więcej świnek. Okej, widzowie, szukamy nadal wioski, jak to wiadomo. I widzowie, to chyba będzie ta seria, tak myślę, o portalu. Seria z Minecrafta, bo myślę, szkoda, żeby zrobić jeden odcinek taki ciekawy i lepiej zrobić serię.
Okay. I teraz moja ulubiona część, czyli spływanie z górki łódką. Okay. Ciekawie, co będzie w ruinach portalu, widzowie, ciekawie. Ciekawie. Uwaga! Jakieś ariony i obsydian. A tam jest blok złota. O, ale magmę sobie wezmę. A pewnie teraz widzowie myślicie, po co mi magma? Taka magma ciepła. A właśnie po to jest potrzebna, no bo jak będzie jakaś farma na przykład jedzenia albo expa, to pomyślcie widzowie, szkoda marnować jakiś miecz, siekierkę, tylko lepiej podłożyć magmę. Okay, tyle wystarczy. I idziemy w dalszy eksplor. Kupimy sobie parę świneczek. Popsuł tralala. Świnka ma nosek jak pasztet. I jest pasztetem. O, widzowie, zobaczcie, mały pancerniczek. Ale słodko. Taki słodki mały pancernik. Jak zasuwa. A tutaj duży pancernik. O, co? O, i widzowie, jak tutaj ubijam sobie świneczki, to też piszę w komentarzach, kto lubi świnkę Peppę. I piszę w komentarzach hashtag świnka Peppa, żeby ten odcinek był śmieszny. Wiecie, świnek. Okay. Szukamy na te wioski. Szukamy wioski, a wioski nie widać, widzowie. Skandal, nie?
O! Mówimy o wiosce, a tutaj wioska, jak fajnie, miło. Bo jak sobie grałem w Minecrafta, to nie miałem prawie żadnej wioski, a teraz to proszę, jeden dzień z głowy i mamy wioskę. O, farmer. Okej, widzowie, zobaczymy, co u farmera słychać. Widzicie, widzowie? Jeszcze wiśniowy las. Fajnie. Wieśniak. Emeraldy są chlebki, Zbyszek, koniki. Tam całe stado wieśniaków. Łóżko. I skrzynka potatosy, drzewka i jabłuszka. I widzowie, jeszcze się w tej wiosce osiedlę, tak myślę, bo taka fajna, skromna. Siekierka. I to jest nawet całkiem fajna. O, armor. Chyba się dogadamy z tymi wieśniakami. O, armor jakiś. Chlebki. O. I widzowie, jeszcze w tym domku osiedlę, bardzo fajny, skromny. Postawię sobie smoker i mój crafting. Tylko gdzie crafting? Aha, wiem. Przemeblowanie małe. No. I git. Skrzynka będzie na moje itemki. Posieję, nie posieję, tylko zasadzę sobie drzewka. Hop. Okej. O, i zrobimy sobie sztabki żelaza, żeby było na później. Aha. Wyszło na 3 sztabki, fajnie. Ja też sobie zostawię, żelazo też. Łóżko. I sobie przepalę mięsko. Moimi starymi narzędziami.
Teraz węgiel. I okradniemy trochę wioskę po kryjomu. Jak nikt nie patrzy. Ty wieśniak tam nic nie widzisz. Ani słyszysz. Okej, widzowie. Ukradniemy sobie trochę sianka i będziemy negocjować z naszym farmerem o siano. O, mamy dwóch farmerów. Raz się do mnie uśmiechnie. O, uśmiechnął się. Bardzo fajnie. Okej. 4 emeraldy jak najbardziej przyjmę. To jest wioska. Czekaj, który to był wieśniak? Nie ty, nie ty. O, tutaj. No. Jeszcze się pohandluję z tym wieśniakiem miłym. Okej, widzowie. Będziemy się jeszcze chwilę handlować. Póki czas. Okej, już nie będzie handlu miłego. Oj nie, czy wieśniak mi zajmie łóżko? No i jak taki. O, jednak miły. Dobrze, będziesz moim współlokatorem. Wiecie co? Dobrze, widzowie, jeszcze tutaj zobaczymy, co mają w ofertach. No, spodnie. Na klatę mnie nie stać. A, też sobie kupię klatę, założę. O, i ładnie. No, więc widzowie, kończę ten odcineczek. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Bo więc oglądajcie następny sezon, bo będzie pewnie niedługo. I was żegnam. Do widzenia. Cześć.